Witam wszystkich. Dzisiaj sobie zrobimy czytanie pod tytułem Co myśli, co zamierza, co ma w głowie, co by chciał powiedzieć i co w ogóle tutaj się dzieje między Wami. Zaczniemy od znaku zodiaku, to może być Wasz znak lub tej osoby, pomyślcie sobie. To może być też znak zodiaku z kosmogramu, nie tylko słoneczny, o którym możecie nawet nie wiedzieć. Może to być ascendent, descendent, księżyc, więc bierzcie, co z Wami rezonuje. Jeżeli jesteś tutaj pierwszy raz, to zostań z nami na dłużej. A jeżeli jesteś kolejny raz, to witam Cię ponownie. I co się tutaj dzieje? O kogo chodzi? Mamy wodnika i ryby. Ok. Ktoś może być rocznik 90. Ktoś może być urodzony 18. Ktoś może być rocznik 87. Rocznik 75. Ktoś może mieć 35 lat. Ktoś może mieć 34 lata. I ktoś może mieć 44 lata. Literka N, Natalia, Natan, Sławek, Sylwia, Sandra, Robert, Radek, Roxana, Ela, Iwona, Iza, Irek, znowu N, Y, C, Cecylia, Czarek, M, Magda, Michał, Mateusz, Marek, Monika, literka V, Wiktoria, znowu mamy literkę E i literka H. Mogą to być też inicjały nazwiska, jakiegoś przezwiska. Ok, zobaczmy, co tutaj mamy. Ptaszka. Jakieś przyjdą tutaj, słuchajcie, do Was wiadomości. Możecie się tutaj pogodzić z tą osobą. Może tutaj chodzić o kwestie finansowe też. Zaraz sobie zobaczymy, co to wszystko znaczy. Słuchajcie, wasz powrót to się może skończyć ciążą. Uważajcie. Albo mogę mówić do osób, które mają dzieci. Serduszko i serduszko. No słuchajcie, no jest tu uczucie.
I co to mamy? Jakiś kominiarz, słuchajcie? Mamy tutaj jakiegoś kominiarza w zespole, w grupie? Ciekawe. Słuchajcie, na ten moment niektórzy z Was mogą nie mieć kontaktu, dlatego że ta osoba może Was obserwować z dystansu, słuchajcie. Tylko że ta osoba chce się zbliżyć, ale jakby nie chce stracić swojej niezależności, ale mamy tutaj Biedronkę, która mówi o uczuciach, czyli łączy tą osobę z Wami coś wyjątkowego. Ona w Waszym towarzystwie czuje się dobrze. Może Wam przynieść kwiaty. Słuchajcie, ta osoba chciałaby, żeby te sprawy ruszyły między Wami do przodu. Tylko że powoli i na własnych zasadach. Może planować tutaj spotkanie, kontakt, może się odezwać. Albo takie stopniowe zbliżanie się do Was. Nie gwałtownie, tylko wiecie, tak z rozwagą. Powolutku jadę w Twoim kierunku, dosłownie. I ta osoba może być po prostu otwarta, że chce zobaczyć, dokąd Was to doprowadzi. No ale uczucie tu mamy. Więc to nie jest tak, że ta osoba chce się zabawić, bo jednak ruszyliście serduchem tej osoby. Więc coś tutaj się będzie działo na pewno między Wami. Słuchajcie, no dla tej osoby jesteście kimś wartościowym. Dosłownie. Może też oznaczać, że ta osoba chce z Wami jakiegoś bezpieczeństwa albo stabilizacji. Może to też oznaczać, że ta osoba może Wam dać prezent, gdzieś Was zaprosić albo dać Wam jakieś wsparcie finansowe na przykład. Albo mieć z Wami jakieś plany finansowe. No dobra, zobaczymy. Bo zapewne karty nam powiedzą coś więcej. No to w takim razie, co ta osoba o Was myśli? Okej, no to zobaczmy, co nam tutaj wyskoczyło. No właśnie. No jesteście dla tej osoby wyjątkowi. Znowu mamy potwierdzenie, tak? Ta osoba potrzebuje więcej czasu. Zastanawia się, czy byście ją wybrali. Tak jakby coś nie do końca między wami było jasne, to co się wydarzyło. No ale ta osoba manifestuje was sobie albo wymanifestowała już wcześniej, poradziliście sobie i pokazaliście się tej osobie, tak? Okej, no zobaczmy.
Słuchaj swojego serca. No ta osoba próbuje słuchać swojego serca. Próbuje słuchać swojego serca, tylko słuchajcie, jest tutaj taki problem, że są to jakieś plotki, które ranią. I nie wiem, czy teraz ktoś tej osobie powiedział coś na was, czy wy powiedzieliście coś tej osobie i do niej to doszło. Ta osoba się martwi o waszą relację. Czuję tutaj między wami jakieś zamieszanie, dlatego że ta osoba naprawdę myśli, że między wami coś jest, tylko tak jakby nie do końca miała pewność. Czy wy chcecie tego samego, co ta osoba? Jest tutaj jakieś wahanie, tak jakby bała się zaryzykować, bo nie wie, czy to uczucie między wami jest odwzajemnione. Natomiast nawet jeżeli się dystansuje na ten moment, to i tak zajmujecie miejsce w myślach tej osoby. No ale znowu, ta osoba jeszcze nie jest gotowa na pełne otwarcie. <clears throat> Ta osoba boi się, że może wam mniej zależeć niż tej osobie. Myśli o was często, z troską, ale też właśnie z jakimś niepokojem cały czas. Tej osobie się może wydawać, że tylko ona walczy i się zastanawia, czy tylko tej osobie zależy, tylko dlaczego to jest ten dystans. No dobra, zobaczmy. Okej, najpierw zobaczymy, co ta osoba ukrywa, a potem zobaczymy, dlaczego jest ten dystans, o co tutaj chodzi. No cóż, obserwuję Was na mediach społecznościowych, to na pewno może Wam dać jakiś prezent. Znowu nam się tutaj potwierdza. Nie wiecie, że ona Was podgląda. Może nie dawać żadnych znaków, wiecie, jakiś serduszek, lajków, komentarzy, ale patrzy, co robicie. Okej, i zobaczmy sobie jeszcze dwie.
Dobra, co ukrywa? Czuję tutaj trochę taką relację, nazwijmy to przerywaną między Wami, dlatego że wcześniej nam wyszedł dystans, że ta osoba nie do końca jest jeszcze otwarta, ale cały czas Was obserwuje, nie potrafi Was sobie jakby odpuścić. To osoba, która ciągle wraca, ale nie potrafi się całkowicie od Was odciąć. Może na przykład udawać, że nie ma czasu pisać Wam. A tak naprawdę ta zajętość to jest wymówka, żeby właśnie unikać konfrontacji. Ta osoba ukrywa, że ma pokusę, że ma przyciąganie do Was silniejsze niż, słuchajcie, rozsądek. <clears throat> Ta osoba może szukać też odskoczni gdzie indziej, ale mimo to emocjonalnie wciąż wraca do Was. Ukrywa, że jest zagubiona. Jednak fascynacja Wami nie minęła, ale też nie umie nic z tym zrobić. Ta osoba czuje bardzo silne przyciąganie, wręcz uzależnienie od Was, tylko się do tego nie przyzna. Bo na zewnątrz może pokazywać obojętność, a w środku ma natrętne myśli, przeglądanie właśnie Waszych mediów, analiza tego, co mówicie, co robicie. Ukrywa to, że nie potrafi po prostu Was sobie odpuścić. Ma mętlik w głowie, czuje do Was coś, ale cały czas tutaj jest jakiś problem. Ma świadomość, że zrobiła coś nie fair, albo jakąś manipulację, albo powiedziała Wam jakąś półprawdę, były tutaj jakieś niedopowiedzenia. W głębi duszy czuje poczucie winy i strach, że jakaś prawda wyjdzie na jaw. Ta osoba ukrywa też, że chciałaby Was przeprosić, tylko duma jej nie pozwala. Ciekawe. Ta osoba może też ukrywać kontakt z kimś innym. To jest bardzo ciekawe. Ta osoba też ukrywa to, że jest trochę niedojrzała emocjonalnie, ale to wynika właśnie z lęku. Zamiast powiedzieć, co naprawdę czuje, to Was testuje. Czeka, czy się odezwiecie, próbuje Was sprowokować albo sprawdza Wasze reakcje. No to jest takie tutaj trochę nie fair, bo ma do Was uczucia, ma namieszane w głowie, ktoś jeszcze tam trzeci się wpiernicza cały czas, a jednocześnie nie potrafi tutaj nic z tym zrobić. Ma w sobie wstyd, chce przeprosić, ale jakby nie jest jeszcze gotowa, żeby stanąć z tym w prawdzie. Może był ktoś wcześniej, trzeci, bo to niekoniecznie musi być teraz, tak? Albo emocjonalnie tą osobę trzyma jakaś przeszłość. I jest tej osobie się wstyd przyznać do tego, że nie zamknęła pewnych tematów, a mogła wam powiedzieć, że jednak zamknęła, tak? A do was czuje, no to choćbyśmy chcieli tutaj powiedzieć coś innego, no to niestety, ale emocje tutaj, moi drodzy, są. Zobaczmy, jak się potoczy ta sytuacja między wami. Co zamierza zrobić? Jak się potoczy?
Pięknie. Słuchajcie, na ten moment coś jest cały czas w zawieszeniu. Ta osoba musi zmienić perspektywę, zmienić podejście, przemyśleć pewne rzeczy. Ta osoba przede wszystkim musi odejść od przeszłości, żeby iść w waszą stronę. Potrzebuje przerwy, potrzebuje pauzy, więc jakiś czas może tutaj nie być, słuchajcie, kontaktu. Dziewiątka kielichów, trójka buław, dwójka buław. No właśnie. Słuchajcie, temat tutaj jest bardzo prosty. Na ten moment, tak jak powiedziałam, zawieszenie. Ta osoba może próbować, nie wiem, imprezować z innymi osobami albo spędzać czas z przyjaciółmi, ale potrzebuje się wyciszyć, potrzebuje pewne rzeczy przemyśleć i zrozumieć, dlatego że ona ma na poziomie głowy dużo myśli na wasz temat. Myśli o was, wspomina, cały czas się zastanawia, a co jak gdyby, co by było między wami, jak to dalej zrobić, czy się odezwać, czy się nie odezwać. Natomiast w momencie, kiedy ta osoba zamknie przeszłość, rozliczy się z tym, co było kiedyś, nie wiem, z jakimiś relacjami, domknie jakąś relację albo odetnie pewne osoby, które tam się gdzieś kręcą, to słuchajcie, wszystko przyspieszy. Na ten moment ta osoba może się skupiać na energii tak zwanego singla, ale ona ruszy w waszą stronę. Dlatego, że mamy tutaj progres z dwójki na trójkę buław, czyli na poziomie głowy, ale dopiero jak przemyśli, pozamyka pewne sprawy, ruszy w waszym kierunku. I przyspieszy, będzie telefon, SMS-y, rozmowy, kontakt fizyczny, przyjazd, gdzieś jakaś podróż. I macie tutaj bardzo duży potencjał, dlatego że mamy tutaj słońce i dziesiątkę kielichów. Tylko no jedyny warunek tutaj jest taki, że ta osoba musi zamknąć przeszłość. Bo inaczej no nic z tego nie będzie, po prostu smród się będzie za tą osobą ciągnął, dosłownie. I to zawieszenie póki co trwa. Słuchajcie, widzę tutaj taki proces od 2 do 10 tygodni. Coś tutaj się, cały ten proces tutaj może trwać, tak? Bo na początku mamy myśli, potem mamy zawieszenie, tak? Potem mamy imprezowanie, pauza, przerwa, aż w końcu, słuchajcie, działanie. Więc zobaczymy, jakie to będzie, ale przede wszystkim musicie zrozumieć jedną rzecz, że nie możecie też czekać na kogoś, aż ktoś się wyszumi, aż ktoś zrozumie i tak dalej, bo wy też nie możecie stać w miejscu, a ta osoba na ten moment jest trochę niedojrzała emocjonalnie i co z tego, że ma was w głowie, jak tutaj na ten moment to jest tylko w głowie i coś tutaj jest zawieszone. Ale wiecie co? Zobaczmy w takim razie, jaka jest rada dla was. Co wy tutaj macie zrobić? Czy się odezwać? Czy czekać? Czy dać jakiś znak, czy nie?
Diabeł, szóstka buław, rycerz kielichów, ok. Czwórka mieczy, trójka buław. No wy też potrzebujecie, słuchajcie, przerwy. Potrzebujecie pauzy, potrzebujecie tak samo to przemyśleć, co tutaj się wydarzyło między wami i tak naprawdę czego wy chcecie. Bo wy też macie wewnętrzny konflikt. Czy się odezwać, czy działać, czy czekać. Co robić tutaj? Bo was też ciągnie do tej osoby. Jest tutaj przyciąganie. Tylko wy tak samo możecie czuć takie przyciąganie, wiecie, takie magnetyczne, oparte właśnie na seksie, na pożądaniu, na takim przyciąganiu fizycznym bardzo mocnym. Słuchajcie, no jest tutaj cholerna więź, taka emocjonalna, energetyczna, ale też pewne uzależnienie między wami. Przede wszystkim nie odzywajcie się z impulsu, bo wtedy wracacie w jakiś toksyczny wzorzec, w którym to wy gonicie, a ta osoba testuje. Trzymajcie tutaj granice jednak. No karty jasno pokazują tutaj, że mamy tutaj trochę taką relację, że jeden biegnie za drugim, a potem na odwrót zamieniacie się, tak? Możecie wygrać tylko wtedy, gdy zachowacie tutaj pewnego rodzaju godność, klasę i też pewność siebie, więc nie proście tutaj o uwagę. Pokażcie, że wiecie, kim jesteście. Wtedy ta osoba tak naprawdę sama zacznie coś tutaj działać, bo zobaczy, że nie biegacie za tą osobą, że nie prosicie się o atencję, o zauważenie, tak? Zobacz, tu jestem, czekam na ciebie. Pamiętaj, cokolwiek się nie wydarzy, to ja tutaj stoję, będę czekać do końca życia, tak? Nie, tutaj nie o to chodzi. Mamy rycerza kielichów i ja to trochę widzę tak, że będzie tutaj flirt, powrót, natomiast to nie wy macie gonić rycerza kielichów. Wy macie pozwolić, żeby on sam przyjechał do was. Rozumiecie, o co mi chodzi? Nie piszcie, nie tłumaczcie, dajcie tej osobie poczuć ciszę, niech zatęskni. Bo tylko wtedy tak naprawdę pojawi się refleksja u tej osoby. To jest najważniejsze. Działajcie tutaj, planujcie sobie swoje sprawy, skupiajcie się na swoich rzeczach. Zatrzymacie energię, to może druga strona w końcu zacznie działać. A wasza siła rośnie w ciszy. Nie walczcie o miejsce w świecie tej osoby. Zacznijcie budować swoje. Zacznijcie się zajmować swoimi rzeczami, rozwojem, pracą, zajęciami, spotykaniem ze znajomymi.
Kiedy zamilkniecie, to ta osoba się odezwie. Chociażby z ciekawości, z tęsknoty, z potrzeby reakcji, bo skoro ona Was obserwuje, ona Was testuje, to ona będzie sprawdzać właśnie, na ile odzywacie się, na ile pilnujecie tutaj kontaktu. A dajcie sobie na wstrzymanie. Poobserwujcie teraz Wy. Zobaczcie, co ta osoba zrobi, jak się zachowa, jakie tak naprawdę będą fakty i czyny, a nie tylko słowa. Bo ona też mogła dużo naobiecywać, a tak naprawdę ruchów za bardzo konkretnych żadnych, oprócz właśnie takiego przyciągania. Więc najwyższy czas zatrzymać się, nie angażować się tam i zobaczyć, co się wydarzy. Róbcie swoje. Planujcie, spotykajcie się ze znajomymi, właśnie rozwój, jakieś wasze pasje, ale nie walczcie tam, nie proście się o to. I wtedy zobaczycie, jak ta energia zadziała, co z tego tak naprawdę wyjdzie, bo co wam po relacji, kiedy to wy będziecie cały czas za kimś gonić, cały czas kogoś się prosić o to, żeby ktoś właśnie z wami był. Bo ja rozumiem, jeżeli ktoś ma jakieś swoje sprawy, swoje problemy, ale tutaj też musi być jasna komunikacja, bo co innego jest, jak ktoś do was przychodzi, mówi, słuchaj, mam takie i takie problemy, muszę podomykać to, to i tamto, poczekaj na mnie, daj mi trochę czasu i wszystko się ułoży, tylko daj mi podomykać. A inaczej brzmi, kiedy jasne, pospotykamy się, czuję do ciebie chemię, chcę się z tobą spotykać, fajnie mi się z tobą spędza czas i cisza. I nagle nie wiadomo, o co chodzi. Potem po tygodniu znowu się odezwie, wy będziecie wypisywać, prosić, co tam u ciebie, czemu się nie odzywasz i tak dalej. No i ta osoba wie, że ma was w garści po prostu, tak? Więc teraz wy, pauza, czekacie, obserwujecie i patrzycie, co się dzieje. To będzie dla was naprawdę najlepsze, dlatego że to po prostu wyłoży kawę na ławę. Zobaczycie wtedy realnie, na ile tej osobie zależy, na ile posunie się, żeby wyjść ze swojej strefy komfortu i nawet jeżeli nie będzie w stanie zrobić jakichś konkretnych kroków, że nie będzie w stanie na ten moment domknąć pewnych spraw, to przynajmniej zobaczycie, czy jest w stanie szczerze o tym pogadać, czy jest w stanie zawalczyć o to, żeby wam powiedzieć, co się dzieje, dlaczego tak się stało, przyznać się do pewnych rzeczy. Także bardzo, bardzo ciekawa energia. No jest to trudna sytuacja, dlatego że czuję, że wam tutaj też zależy, wy bardzo mocno przywiązaliście się do tej osoby i no energetycznie bardzo mocno was to powiązało, ale to też czuję, że to jest taka relacja, która właśnie ma was nauczyć tego, żeby nie gonić za miłością, żeby nie poświęcać się w imię czegoś, gdzie nie ma tutaj solidnych fundamentów, żeby nie dawać siebie za dużo w momencie, kiedy druga strona nie daje i nie ma równowagi. Wy musicie się nauczyć miłości własnej i takich właśnie granic, że okej, ja dam od siebie, ale w momencie, kiedy nie widzę zaangażowania z twojej strony, no to ja hamuję, ja stopuję. Bo do czego to doprowadzi, że ja będę całe życie za tobą biegać i się prosić? I czekać na SMS-a, aż się odezwiesz? Bez sensu.
Więc musicie tutaj parę rzeczy sobie przemyśleć. No karty ewidentnie doradzają tutaj obserwację. Wycofanie się na chwilę i zobaczenie, co tutaj się wydarzy. Także dajcie znać w komentarzach, jak Wy się tutaj czujecie, co uważacie tutaj w tej sytuacji. Natomiast no karty mówią jasno, także mam nadzieję, że dostaliście tutaj jakieś wskazówki, bo ewidentnie jest tutaj jakieś zamieszanie. Coś ta osoba ma niepodomykane, w pewnych kwestiach nie podchodzi jako osoba bardzo dojrzała emocjonalnie, więc radziłabym tutaj po prostu poczekać. Także moi drodzy, takie było przesłanie. Dziękuję Wam za to, że jesteście. Zapraszam do innych filmów. Może znajdziecie coś dla siebie, też coś o innych relacjach. Może tam znajdziecie jakieś podpowiedzi. I widzimy się w kolejnych filmach.